<clears throat> Czołem, kochani rodacy. No znów temat wywołany przez Polskie Radio. Był, był temat poruszany uczestnictwa w wyborach. Kto i kiedy powinien głosować. Zastanawiali się, czy to no, od osiemnastego roku życia, czy, czy może wcześniej, żeby szli głosować, czy może później. No cholera jasna, <laughs> przecież to sprowadzają te media ludzi w fatalną stronę. W stronę, która nie buduje nowoczesnego państwa, a my chcemy państwa nowoczesnego. Polska dana nam w zarządzanie powinna <laughs> być państwem nowoczesnym. Dlatego moja wypowiedź tutaj będzie na tyle krótka, krótko charakteryzująca ten problem wyborów. Bo jeżeli już mają, ma być demokracja, to trzeba uwzględnić jedną rzecz. Większość ludzi nie jest przygotowana w ogóle do głosowania. Dopiero tuż przed wyborami dowiaduje się, że są wybory i trzeba oddać głos i spełnić obowiązek, obowiązek nałożony przez państwo. No, powiem wam, że to są bzdury. Idzie około pięćdziesiąt procent do wyborów. Rzadko kiedy to przekracza więcej, ale pięćdziesiąt parę procent. Tyle ludzi uczestniczy w wyborach. A ile jeszcze w tym świadomych? Przecież taka partia X z dwóch największych wystawiłaby kota i ludzie pójdą głosować na kota, bo to on jest z tej partii. No, <laughs> tak to wygląda. A jak powinny wyglądać wybory w państwie nowoczesnym, jakim ma być Polska? W dobie lotów na Księżyc, super szybkiego internetu nie jest problemem wprowadzić wybory jawne i to byłby warunek w ogóle, że wybory mają być jawne i narodowe. Żeby nikt obcy nam w Polsce władzy nie wybierał, to musi być spełniony warunek tej, tej demokracji narodowej. I jeszcze co takiego jest ważne, że przecież równo, równość, pojęcie nadrzędne hasło komunizmu jest mocno fałszujące, bo zrównuje tego pijaka przed sklepem, który nie ma dzieci, nie ma, nie ma podatków, nie płaci dużych, ledwo co uzbiera na piwko, ma ten sam głos co prezydent. Dlatego moja propozycja jest tego typu, żeby I to poddaję właśnie pod dyskusję, żeby się zastanowić, czy przypadkiem na płaszczyznach takich jak edukacja, zaufanie społeczne, stosunek do służby, służby wojskowej, bądź policji, bądź straży pożarnej, ilość wstępnych i takie rzeczy, żeby decydowały o, o yy, głosie. Jeżeli na przykład ktoś miałby, ktoś miałby yy, na płaszczyźnie niestępnych i ma powiedzmy jedno dziecko, no to jeden punkt, dwoje dzieci, dwa punkty i tak dalej można mnożyć i jeszcze wstępnych podpinać, jak ma wnuków, no to kolejny punkt. I tak samo w wojskowości. Wojskowości, a jeszcze taki dział edukacja, o też, też bym jak, to uwzględnił. No ale w wojskowości. Ktoś odbył woj-, służbę wojskową, punkt. Ktoś ma tam jakiś stopień wojskowy, dodatkowy punkt. I tak dalej w górę. W nauce ma ktoś maturę, punkt. Ma, skończył studia, punkt. Ma jakiś tytuł naukowy, jest doktorem, punkt. Jest profesorem, punkt. No i tak można robić. I co jeszcze? Zaufanie społeczne. Przecież jeżeli ktoś jest wójtem, jest wybranym wójtem, jest ktoś wybrany sołtysem, no to ma punkt, ma kolejny punkt. Można to śmiało uporządkować jak. No i w ten sposób możemy stworzyć rzeczywiście demokrację nowoczesnego państwa. Nie musimy cierpieć te komunistyczne, komunistyczne wybory równościowe, które do niczego nie prowadzą, a tylko gwarantują, że ta komuna, <laughs> ten komunizm jest dalej w Polsce. Taki przysłowiowy komunizm, bo on to z, wiadomo, zamienił stolicę z Moskwy na Brukselę. No i tak to wygląda. No i co przy wyborach? Też, też, no, w drugą stronę by to szło. Bo na przykład wziął yy, ktoś, zrobił plagiat na przykład. Plagiat w nauce popełnił, yy, przekopiował, nie posłużył się własnymi myślami, tylko z-, zrobił plagiat, no to wiadomo, punkt mniej. Ktoś, kto publicznie yy, wypowiada się yy, przeciwko yy, biologicznemu bytowi Polaków i wmawia ludziom, że aborcja to jest w porządku, no to punkt mniej. Będą wyli teraz komuniści, ci socjaliści, którzy no po prostu tylko dla własnych korzyści by chcieli mieć wpływ na państwo polskie, a zarazem nie, nie być w porządku, nie być w stosunkach właściwych, cywilizowanych w sposób łaciński z państwem. Można bardzo łatwo liczyć, ktoś przyjdzie do wyborów, odda ten głos, może być i komisja tam złożona, nie wiem, z trzech osób. Przecież co za problem napisać program, który by po wpisaniu PESEL-u, wpisaniu imienia, nazwiska wprowadzał w ogóle do systemu osobę i, i, i już oddał głos. Tylko że to są, to musiałoby być jawne wszystko i każdy sobie może później sprawdzić, czy głosował na tą osobę, czy na tą. No i później konsekwencja, jak wybiorą złą władzę, to trzeba będzie mieć pretensje do sąsiada, czy nawet do własnej żony, że wybrała takiego, a nie innego łobuza czy nie łobuza. Także demokracja narodowa, hierarchiczna, tutaj, tutaj no, ukłon, ukłon dla hierarchiczności. Równość to może być tylko wobec prawa i prawo y, powinno równo wszystkich traktować, a nie, że, że na równi, na równi będzie się zastawiało coś, co nasze i coś, co nie nasze. Nie można tak traktować, że Polska, nasz dom powierzony i zbudowany jest teraz tysiąc lat korony polskiej, nagle mogą przyjść sobie zarządzać obywatele. Kto to jest obywatel? Ten, co się obywa. <laughs> Ten, co się obywa, to już lepiej, żeby władza była i hierarchiczna, i to wszystko, żeby było uporządkowane w sposób należyty. Także zapraszam do takiej dyskusji na temat wyborów. Demokracja narodowa, w dodatku hierarchiczna.
Wybory jawne, o tym się nieraz mówi, jest okres przedwyborczy, także rzucą takie hasło, może to gdzieś zakiełkuje i za jakiś czas się wprowadzi. I pilnujmy swego, a nie cudzego. I to jest jakby podstawowa rzecz. Jeszcze trzeba przypominać o interesach narodowych, bo na przykład ktoś, jeżeli się wypowiada przeciwko żywotnym interesom narodowym, no to powinien być pozbawiony prawa wyborczego. Tak jak Barbara Nowacka, która oskarża nas o to, że myśmy budowali obozy, obozy zagłady w Polsce, to już nie, nie powinna mieć nigdy prawa wyborczego. Nigdy, a powinna zresztą odpowiedzieć za to, co powiedziała. No i prawo wyborcze, a jakie są żywotne interesy narodowe? To powtarzam, to jest tak, biologiczny byt, żeby naród istniał, musi istnieć ilościowo. Drugi interes, samoświadomość narodowa, czyli skąd jesteśmy, dokąd zmierzamy, jaki jest nasz wspólny interes narodowy polski. My to musimy rozumieć. A trzeci, suwerenność ekonomiczna, żeby się Polacy mogli bogacić i, i rozwijać, kształcić i w ten sposób działać. No, żem się rozgadał dzisiaj, czuj duch rodacy i szczęść Boże, i Bóg pomoże. Czołem.